Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny dzień projektu WoF. Ja jestem z mistrzem dzisiejszego zadania, ponieważ naszym dzisiejszym zadaniem jest odpoczynek. Odpoczynek, o którym bardzo często zapominamy, a jest on bardzo, bardzo ważny. I drapanie też jest ważne. Więc to, co chciałam powiedzieć, to jest taka chwila dla siebie. Jeżeli mamy jakieś zmartwienia, jeżeli mamy jakieś kłopoty i wydaje nam się, że no po prostu nic nam teraz nie pomoże, nie możemy przestać o tym myśleć, to czasem naprawdę najlepiej jest pójść i się położyć, odpocząć, posłuchać sobie jakiejś muzyki, zrobić sobie herbatę, położyć się pod kocem. Jeśli macie ochotę i się przeniosę, bo trochę słońce świeci. Będzie lepiej. Jeśli macie ochotę i macie kogoś blisko siebie, kto może wam pomóc w tym odpoczynku, e, chociażby pogłaskać po plecach, czy zrobić jakiś masaż, to oczywiście bardzo fajnie skorzystać i poprosić o to. Też nie bójcie się, nie bójcie się prosić. No jeśli macie kogoś bliskiego przy sobie, to on na pewno z chęcią wam pomoże. Oczywiście jeśli sam ma zasoby w danym momencie, żeby to zrobić. Natomiast tak samo jak przy właśnie pójściu spać, czy drzemka, czy odpoczynek, one czasami naprawdę robią przestrzeń i pomagają nam w rozwiązaniu problemów, które wydają nam się nierozwiązywalne. I wydaje nam się, że musimy cisnąć, że musimy robić, że po prostu bez nas świat się zawali. No nie jest to prawda. I czasami naprawdę dobrze jest odpocząć. Wiadomo, że mamy intensywne dni, że mamy dużo pracy, ale znowu ten budzik, no możemy go sobie nastawić znowu, chociażby na trzy minuty, ale przez te trzy minuty być po prostu blisko siebie, dać siebie samemu sobie, dać sobie takie wsparcie. Tak jak też mówi moja nauczycielka, co sobie ostatnio jakoś często przypominam, żebyśmy nie brali tego, że oddychamy, za coś gwarantowanego.
Żebyśmy pamiętali o tym, że jest ziemia, tak? Gdziekolwiek mieszkamy, czy jesteśmy w plenerze, czy jesteśmy w mieście, nie ma to znaczenia. Ziemia cały czas jest. Ptaki śpiewają. Wiatr wieje, słońce świeci. Czasami jest za chmurą, ale świeci. Ale przede wszystkim jest ta ziemia, z którą jesteśmy non-stop połączeni. I to jest nasze wsparcie. I ziemia nas wspiera non-stop. Więc warto o tym pamiętać i dać siebie wszechświatu, tak żeby on mógł podziałać wtedy, kiedy nasz umysł jest wyciszony, wtedy, kiedy my odpoczywamy. Także dzisiejszym zadaniem jest y, nic nie robienie, chociaż przez chwilę. Jest odpoczynek. Taki odpoczynek trzyminutowy, kiedy jesteście w stu procentach w tym, może dać więcej niż cały dzień nic nie robienia, w cudzysłowie, tak? Także zachęcam i trzymam kciuki, żeby się udało. Jutro będzie już ostatnie zadanie, a dnia siódmego zrobimy sobie rytuał uwolnienia zmartwień, który będziecie mogli zrobić sobie niekoniecznie siódmego dnia, ale to może być cały weekend specjalnie, żeby na spokojnie znaleźć sobie taką chwilę. Więc zbierajcie siły, odpoczywajcie i do zobaczenia. Pa!